Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj, nie wiem czy widzicie, czy tam dobrze ustawiona kamera, ale ciągam beczkę, wozimy gnojowicę. Właśnie zajeżdżam na naszą tą większą farmę. No możemy się tak umówić, że bo generalnie mamy 4 farmy. 4 farmy, na 3 są zwierzęta. Także na tej, której jestem obecnie, nie wiem czy widać. Kurczę, ten dach pewnie będzie się tam telepotał wam. Nie wiem czy widać, ale budują nam nową całą farmę. Nie wiem czy też wspominałem na YouTubie o tym. Na pewno wspominałem o tym na TikToku, ale nie wszyscy to oglądają. W każdym bądź razie budujemy, znaczy no budują nam całą nową halę, całą nową farmę, tak jakby w cudzysłowie. Począwszy od obór i kończąc na karuzeli i całym po prostu systemie mleka. Silosy na razie zostają takie, jakie zostają. W tamtym roku dobudowali tylko ten silos tutaj na gnojowice. Tutaj mamy takich silosów 4 razem z tym właśnie tym nowym. Piąty silos jest po prostu ten od biogazu, od biogazowni. Teraz właśnie wjeżdżamy na biogazownię, także zobaczycie, jak to mniej więcej tutaj wygląda. To jest generalnie dość świeży obiekt, chyba ma 6 lat, jak dobrze pamiętam. No tutaj ten żółty zbiornik to ten zbiornik właśnie od całego procesu biogazu. Tutaj mamy cały osprzęt biogazu. A tutaj pompę, gdzie będziemy się teraz ładować. Mam nadzieję, że uda się jakoś ładnie podjechać, żeby wstydu nie było. O, no i nawet chyba się uda. Nie jest, nie wiem czy wy to w ogóle widzicie czy nie, ale generalnie nie jest idealnie prosto. Ale z tego względu, że tam już ktoś kiedyś zahaczył o to parę razy i po prostu, no, czekajcie. I po prostu w momencie, kiedy opuszczam to na dół, to zaraz zobaczycie, że się trochę przesuwa. O. O. Trochę się przesunęło i jest idealnie. Też prosicie, żebym pokazał ciągnik z zewnątrz. Także oto tak to mniej więcej wygląda. Beczka oczywiście brudna. No ale to jest gnojowica, nie wozimy wody, nie wozimy mleka, także tak to musi wyglądać. No i tyle. Ładuje się około 3 minuty. 3 minuty z tym, że wiadomo, że przy gnojowicy jest dużo piany. Czekajcie, bo będzie słabo słychać.
Chwila, chwila. Przy gnojowicy jest dużo piany. I później po prostu trzeba troszeczkę powoli lać. Wolniej lać, żeby po prostu beczkę naładować do pełna. Bo jak zaczyna mi piana wylatywać, to mam około 15 metrów sześciennych. Beczka ma 20, także bez sensu byłoby jeździć z 15 metrami. Także no chwilę trzeba się z tym pobawić. No a dwa, że szarpie wtedy, nie? No bo wiadomo, w tej beczce akurat nie ma przegród takich w środku. Także po prostu strasznie szarpie. Jeżeli beczka nie jest do pełna, no udaje mi się nalać tak 18 metrów. Czasem 18, czasem 19, a czasem i tam 17, zależy jak to tam się, wiecie, ułoży. Także nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Nie mamy jakoś bardzo daleko do pola. Schodzi mi tam około 35 minut. 35 minut, 35 minut z załadunkiem i rozładunkiem, także nie ma tragedii. W miarę się wyrabiamy. Wozimy na 3 zestawy, dwie ciężarówki, no i ja jestem trzeci. Ciężarówki już widzieliście, także nie będę o nich tutaj gadał chyba. W sumie chyba renówki nie widzieliście, ale no mniejsza z tym. Mam nadzieję tylko, że dobrze mnie słychać, bo ciągnik trochę głośno chodzi i chyba się jeszcze DPF wypala. Nie, jednak się skończył. Także mam nadzieję, że jakoś to słychać. No i zaraz pewnie będzie pełno, także już będę w ciągniku mówił. Jeszcze mam trochę robotę, bo tamta szyba po prostu się nie otwiera. Zapiekło się to tam i nie chce się otworzyć, muszę to ogarnąć, bo ten wąż, który tam widzicie, żółty, pasuje właśnie tylko z tej strony. A jeszcze muszę przepchać kanały na oborze. Kurczę, mam nadzieję tylko, że to jakoś słychać, bo nagrywam tego vloga ostatni dzień, w ostatni dzień. I jutro weekendzik. Także no, wcześniej nie nagrywałem, bo raz, że było bardzo gorąco, a dwa, że jakoś tak weny nie miałem. No, także mówię, mam nadzieję, że będzie to fajnie słychać. A jak nie, to z góry przepraszam. No i teraz, nie wiem, czy widzicie, już tam piana wyłazi. Ja sobie zawsze to podnoszę trochę. No i teraz już muszę zwalniać. Tutaj mamy takie pokrętło od właśnie prędkości nalewania, prędkości obrotów pompy. No i teraz trzeba się bawić. Ja tak sobie o właśnie trochę zmniejszam, później jeszcze trochę, jeszcze trochę i po prostu w momencie, kiedy już na minimum dalej piana wylatuje, no to już wiem, że jest pełne.
I jedziemy. No i teraz właśnie nie mogę do końca wyciągnąć, bo najlepiej to właśnie podniósłbym sobie, żeby to leciało z góry. Bo tak jak mówiłem, jest to troszeczkę krzywe i jak podjeżdżam idealnie prosto, no to później po prostu nie mogę tego wsadzić do środka, bo to się ta ostatnia część z tej rury przesuwa. I teraz jakbym podniósł do góry, to właśnie by się wyprostowała i by wyglądało tak, że krzywo podjechałem, ale no tak jak mówię, inaczej się nie da podjechać. No, normalnie tak jak mówiłem, tam około 3-4 minut się nalewa. Ajajaj, około 3 minut się nalewa. Po prostu tak jakby do momentu, kiedy piana wychodzi. No a później już tam też z minutkę, dwie trzeba się pobawić, żeby tam dolać trochę, ze 4 metry jeszcze. Bo mówię, kiedyś specjalnie pojechałem właśnie w momencie, kiedy piana wyszła, bo się zastanawiałem, czy to moje takie bawienie się z tym ma jakiś sens. No ale mówię, wtedy okazało się, że w środku było tylko 15 metrów, także no bez sensu. Tutaj akurat też nie ma jakiegoś większego problemu, bo jak się wylewa, no to po prostu mamy wąż, można to umyć. No ale chodzi o to, że trochę wiecie, syf się robi, a nie o to w tym chodzi. No i też bez sensu tracić czas. No dobra, chyba będzie. Też bez sensu właśnie tracić czas na to bawienie takie w cudzysłowie z tym dolewaniem, no bo wiadomo, musimy się wyrabiać, żeby beczka nie stała, ta co rozlewa. Teraz chwilę jeszcze poczekamy, aż to tam ładnie skapnie. Co prawda mamy tam kratkę, ale no mówię, jakiś tam porządek trzeba zachować, pomimo że to gnojowica. Kurczę, ten fotel mnie tak denerwuje. No, nie mam obciążnika i ostatnio tutaj najechałem na tą kratę i całe szczęście, że mam tu z tej strony schodki po prostu i są tak jakby metalowe, zbiornik jest osłonięty metalową po prostu no płytą od tych stopek, od tych stopni, bo ruszyłem po prostu spod tej rury tam, podniosło mi trochę przód, odpuściłem gazu i znowu dodałem trochę gazu i tak jakby no miałem skręcone koła, ciągnik dalej jechał prosto. Był tak jakby ciągnik miał no nie miał przyczepności, ale koła wyglądało na to, że są po prostu na ziemi. No i mówię, skręcałem, kurczę, ten dach będzie szarpał. Skręcałem, a ciągnik jechał prosto i właśnie najechałem rogiem, znaczy najechałem kołem na róg, podbiło tą blachę i właśnie wbiła mi się tam w ten zbiornik. Tylko mówię, całe szczęście, że przecięło mi tylko właśnie taki plastik, który osłania w cudzysłowie te stopnie. No i całe szczęście właśnie, że pod spodem było Była ta blacha właśnie od tych stopni, bo na bank bym zrobił dziurę w zbiorniku, bo normalnie przecięło, mówię, tam z 3-4 mm na pewno ma ten plastik taki, który osłania te stopnie. Tu muszę uważać, bo krzaki są i nic nie widać. No to nasz kontener też. Kiedyś zrobię wam filmik, jak to z tego rozlewamy, ale teraz się nie będę rozwodził. No mówię, ten przecięło momentalnie ten plastik, który tam jest, który osłania. I no i nie mogłem w ogóle wyciągnąć tej blachy. Musiałem się naszarpać, tam męczyć. Także szczęście w nieszczęściu. No ale mimo wszystko nie chcę i tak obciążnika z przodu, bo niepotrzebny, szkoda tylko opon. No i nic, myślę, że to tyle. Nie wiem, kiedy wrzucę wam ten filmik. Jakoś na weekendzie, także wszystkiego dobrego i dobrego weekendziku. No i tyle. Siemanko, trzymajcie się, cześć.